Witaj świecie, witaj przyjacielu. Zatrzymaj się na chwilę. Zatrzymanie się i ukochanie wszystkich cząstek siebie to piękna praktyka, która może prowadzić do głębszego poznania siebie, samoakceptacji, miłości. Oto medytacja, na którą Cię zapraszam. Ona pomoże Ci w tym procesie. Znajdź spokojne miejsce. Usiądź wygodnie. W miejscu tam, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał. Zrelaksuj się. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Skup się na swoim oddechu, pozwalając sobie na całkowite odprężenie. Skup się na chwili obecnej. Poczuj swoje ciało. Zauważ, jak oddychasz. Pozwól sobie na zatrzymanie się i bycie w pełni tu i teraz. Powtórz w myślach za mną. Jestem tu i teraz. Jestem w pełni obecny. Skieruj uwagę na swoje serce. Wyobraź sobie ciepłe, zielone, kojące światełko w jego centrum, które zaczyna się rozszerzać. I powtórz w myślach za mną. Ukochuję wszystkie cząstki siebie. Zasługuję na miłość i akceptację. Pomyśl o różnych aspektach siebie, o swoim ciele, umyśle, emocjach i duchu. Zwróć uwagę na każdą z tych części. Powtórz w myślach: akceptuję i kocham swoje ciało, akceptuję. Kocham swoje myśli, akceptuję. Kocham swoje emocje, akceptuję. Kocham swego ducha, akceptuję. Kocham wewnętrzne dziecko, akceptuję. Kocham siebie, kocham Ciebie, akceptuję.
Wyobraź sobie, że ciepłe światło w Twoim sercu rozszerza się na całe ciało, otaczając każdą jego część miłością i akceptacją. Poczuj, jak to światło leczy i uzdrawia części Ciebie, przynosząc spokój i harmonię. Skup się na swoim duchowym połączeniu ze wszechświatem. Poczuj, że jesteś częścią czegoś większego i powtórz w myślach za mną. Jestem połączony z boskością. Jestem w pełni akceptowany i kochany. Mój świat troszczy się o mnie. On wie, że to dla mnie dobre. Podziękuj sobie za tę chwilę zatrzymania się i ukochania siebie. Poczuj wdzięczność za wszystko. Za to, co masz, za to, kim jesteś. I powtarzaj w myślach: dziękuję za bycie sobą. Dziękuję za miłość i akceptację. Weź kilka głębokich oddechów i powoli otwórz swoje oczy. I wróć do teraźniejszości. Poczuj harmonię w pełnym odczuciu miłości do siebie. Codzienna praktyka tej medytacji, codzienne poświęcenie kilka minut da Tobie moc wzrastania w samoakceptacji i w miłości do siebie. Ta praktyka pomoże Ci zatrzymać się, docenić chwilę obecną i ukochać wszystkie cząstki siebie. To fundament zdrowego i pełnego życia w duchowości. Niech się darzy. Pozwól sobie na to.